Siema, siema, witam was serdecznie na moim kanale, ja jestem Ardal, a to jest kolejny odcinek gameplayu z Far Cry 6. W tym odcinku zaczynamy od Isla Santuario. Tam skończyliśmy odcinek poprzedni. Nie będę niepotrzebnie przedłużać, więc zachęcam was serdecznie do dania łapy w górę, do pisania komentarzy pod filmikiem, zostawienia subika z dzwoneczkiem. Zachęcajcie swoich znajomych, by ten kanał subowali, a gdy wbijemy 4000 subów, to pojawi się konkurs z fajnymi nagrodami. Tyle tytułem wstępu. Życzę wam miłego oglądania, no i jedziemy, moi drodzy, jedziemy.
Can you whistle? Not bad, Danny, but we're just getting started.
Słuchajcie, gra jest rewelacyjna. <laughs> Takie jest moje póki co wrażenie. Naprawdę jest niebo i ziemia, jak się porówna z poprzednimi Far Cry'ami. Więc chociażby dla tego samego faktu warto ją sobie w przyszłości nabyć. <clears throat> Ja gram na ultra i jeszcze sobie ściągnąłem specjalnie tekstury lepszej rozdzielczości i naprawdę robi to robotę. Jak widzicie, jesteśmy na wyspie. Dotarliśmy na wyspę. Mamy jakąś broń, a nie mamy żadnych naboi. No i co? Idziemy dalej. Zobaczymy, co nas czeka. Z tego, co zostaliśmy w telefonie, mamy tu mapkę.
How the fuck is this still working?
I
The markings must be the code Lita was talking about.
no właśnie, to nam pokazuje drogę do obozu chyba. Więc musimy iść tam. Mam nadzieję, że po drodze jakąś amunicję zdobędę do tej pukawki. O, tu mamy jakieś czerwone na mapie, tam pewnie jacyś wrogowie będą. Okej, jesteśmy. Części jakieś.
Blue armband must be Libertad.
Zakrwawiona wiadomość. Rafael, weź tę farbę w aerozolu i oznacz szlaki. Twoje znaki bezpiecznie poprowadzą nas przez tereny wiejskie do naszych skrytek i pozwolą nam uniknąć patroli. Nasza prawdziwa flaga jest niebieska. To, czego używa Castillo, to zwykła szmata. Lara.
Lo siento. Your family will probably never know what happened to you.
Lo siento znaczy rozumiem.
Dobrze, że znam trochę hiszpański, się uczyłem kilka lat, w razie czego będę mógł na bieżąco jakieś te wtrącenia tłumaczyć.
Looks like I follow the blue to Libertad.
Trochę myszka mi lata, jest za czuło ustawiona chyba.
Shit, who's shooting?
Oho.
Better stay quiet.
I swear, the Yaran, the peach smell. It stinks like animals. I can smell it on your face.
Oznakowany niebieski szlak ze zdjęcia.
Flesh. It's the stink of the shelter. Rotten on the inside.
Agregat stary.
How did I know you were scavenging?
Podkradnij się,
Smelled it on you. That's why you died.
żeby po cichu zabić.
Now I'm going to call this in. You? You're going to be slowly eaten bit by bit by the birds and the crabs.
O, i mam amunicję od razu.
Just wait.
Warto by już było to ciało przenieść trochę.
This is Bravo 5. We're at the beach. Total Libertad Foxtrot. I'm not that lucky.
O, widzę, że jak się niesie ciało... A nie. Można wstać, dobra. <clears throat> Zostawimy tutaj. Ja bym tu musiał coś poprawić sobie w opcjach. I to tu będzie pieszo. No jest. Ale to trzeba przytrzymać, czy... Ja bym wolał, żeby to było... Nie, trzeba przytrzymać. Ale jak nacisnę C, to wystarczy samo C, nie trzeba trzymać. Kolejny.
I'm not the only one looking for Clara.
Nie będę się wracał aż do bunkru. To szkoda czasu. O, pesos. Waluta. Kurczę. Chyba mam zbyt czule myszkę ustawioną. Mi lata. Teraz będzie trochę lepiej chyba.
What's this? Could be useful.
O, spodnie. Jakiś ekwipunek. I co? Gdzie są te spodnie? <clears throat> Okej. Jeansy. Mamy takie i mamy porównaj. No dobra. Weźmy te. O, i to jest fajne, są ciuszki. Nie było tych ciuszków w poprzednich częściach, tylko, znaczy były, ale tylko tam skórki ozdobne. A tu widzę, te ciuszki też coś będą dawać. No to fajna zmiana. Może być niewielka, ale fajna. Zobaczymy, co będzie dalej.
Get to Libertad, steal a boat, sail the fuck out of Yara. Easy. And now I'm talking to myself.
<laughs>
Perfecto.
Jakaś świnka, czy co tam? Nie guziec. Chociaż nie, guźce to raczej w Afryce występują. Dobra, idziemy.
Bad time to be a guerrilla.
Teraz trzeba się do góry. O, fajnie. Mamy linkę.
Been a while since I used one of these.
Zestaw wspinaczkowy. Jak się go używa? E.
No.
Lara doesn't want visitors.
Okej. Jakieś noże, ale nie mogę ich zabrać.
Gonna show your face before you shoot me? I'm Dani, a friend of Lita.
You are the only survivor?
Clara Garcia.
Answer me. I said, are you the only survivor?
Popularne bardzo nazwisko w krajach latynoskich.
Si.
Garcia.
Lucky.
Lita knew the risks.
That's all you have to say?
You're here. That's what matters.
Just a second, hermana. I'm getting the hell out of Yara.
But you're in my camp.
I need a place to stay, a few days.
Libertad's no charity, hermana.
Lita said you'd help.
Lita also said you weren't a pussy.
Come mierda.
You're an orphan, see? Funny how friends can be closer than family. Remember, Dani, Castillo has kept you an orphan. Why do you want to run?
I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death. Get as far away as you can from that psychopath. All of you.
When tyranny is law, revolution is order.
Quoting Bolivar won't save you.
It's Pedro Albizu.
Gonna save Yara with library cards.
I have a list. Free elections, free expression, free the outcasts. A Yara free of Castillos. Simple.
Simple. Castillo's got, what, 300,000 troops? I count 6 burnt-out guerrillas, and you, with a bullet to the leg.
You don't believe me? I'll show you.
We launched an attack from our base to this island. It was a basic operation. Hit a Viviro tobacco plantation, snatch some fuel, and go home. But Castillo's forces were waiting. Got us down from 60 to 6.
You need to get back to your base.
Yes, but this island is surrounded by a blockade. We don't have boats, we don't have much gear. And we are not leaving until that Viviro plantation goes up in smoke. But we are guerrillas. We know this land inside out. You're already familiar with our guerrilla paths. They were built by the legends in 67. They're spread like a web across all of Yara. Now, they're ours. Guerrilla paths are good to ambush soldados or to hide if the army is on your back. They have caches that will help you survive.
And all of this is legit? This map is old as hell.
Made for turistas. Yeah, it's out of date, but you got the regions, municipalities, and landmarks of Yara. You'll get used to it. Now I need to call in some favors with the locals to get us a boat, and you need to go find me Juan Cortez.
Who?
Someone who can make one guerrilla fight like 1,000.
Ciekawe.
You know I'm not a guerrilla, right?
I'll give you food, a bed, even a goddamn boat to sail to the Yankees. But it's gonna cost you bullets and blood. You can shoot, so shoot.
Okej, dostaliśmy karabin. Co mamy teraz zrobić? Mapa dostępna. Super jest mapa. Tu jest misja. O, to jest mapa całej gry, nie tylko samej tej. Zobaczcie, moi drodzy, ta mapa. Nie mogę wam dać, ale jest naprawdę spora. Jest naprawdę spora.
Danny,
To co? Jaka to misja będzie?
I attacked this archipelago with a man named Juan Cortez.
Jeden taki Juan.
He helped me build Libertad from the dirt.
Znajdź Juana Corteza i przyprowadź go z powrotem do naszego obozu.
Juan's a spy master from the pre-Castillo days.
Jest niezrównoważony, jest alkoholikiem i jest nam niezbędny.
Can build an ICBM from a goddamn ice cube tray.
Znajdziesz go w wiosce rybackiej.
Pulled off ops for Espinosa, the KGB, then flipped to the CIA and Mossad for fun.
Spraw, żeby do nas wrócił. Dani.
Juan is my mentor. He's also unstable and an alcoholic. When shit went south, he was so embarrassed he walked straight out of my camp. Castillo's soldados would love nothing more than to capture a double agent like Cortez. I need him back with Libertad, Danny.
He's done with us, but you're a fresh face. Take this earpiece. Juan made them for comms. Then head to the village. If I were you, I would check the bar first. Get down to that village and bring me Cortez. I hope for your sake he's sober.
Weźmy sobie amunicję. Jakiś złom. Odręcznie napisana lista. Idea Libertad jest bardzo prosta. Wszyscy jesteśmy Jaranami, których wspólnie łączą wartości. Pierwsze, wolne wybory. Jaranie muszą mieć wybór, kto będzie ich reprezentować bez obaw o konsekwencje. 2. Wolność wyrazu. Na Jarze według Libertad nie istnieje coś takiego jak podżeganie, zdrada czy niewłaściwy sposób życia. Wierz w co chcesz, żyj jak chcesz i kochaj bez żadnego strachu. 3. Uwolnić banitów. Werbunkowa siła robocza to niewolnictwo. Czas skończyć z tym szaleństwem. 4. Jara wolno od rodu Castillo. Ta rodzina od lat jest utrapieniem dla Jary. Już dość wycierpieliśmy z ich ręki. Jeśli masz dość nienawiści i złości, dołącz do nas. Jeśli przemawiają do ciebie te wartości, dołącz do nas. Jeśli marzysz o wolnej Jarze, dołącz do nas. Viva Libertad, czyli niech żyje wolność.
You're really going to let the Fingao stay here?
What's the problem, Julio?
The problem is we're not a fucking charity, Clara.
As long as Danny helps us, Danny stays.
Dziennik. Przytrzymaj. Racja, opowieści. Kilka. Cel wojskowy, wyprawy skarb, wieści, operacje. Widzę, że będzie kilka rodzajów misji, zadań. To fajnie. Tu coś leży jeszcze wzięcia. To jest ciuszki jakiś. Przedmiot na korpus. Porównaj. Jest znaczne zwiększenie odporności na amunicję, na zwalczanie celów miękkich, przeciwpancerną i wybuchową. Okej.
O, i widzę, że będzie po kilka rodzajów broni, nie tylko jedna z danego rodzaju. To też fajnie. Ciekawe, czy będzie można jakoś craftować i ulepszać.
What do you want? You don't belong here.
Tak jak to było w częściach poprzednich. Akurat było fajne.
Hola.
Que bola?
¿Y eso?
No dobra. Znajdź Juana, która powiedziała, że pewnie pije w barze w Harmonii.
Danny, how's the earpiece? Can you hear me okay?
Loud and clear. The spy shit works, Clara. I'll give you that.
Bien. Keep your gun holstered if you want to stay out of trouble, especially in areas with a lot of soldados.
See, I got it.
A smart guerrilla picks their battles. Suerte.
No właśnie. Schowajmy sobie broń. Aviso. Prohibido portar armas. Uwaga, zakaz noszenia broni.
Tu co napisali? Protectorado de Defensa de la Patria. Pod ochroną obrony ojczyzny. Czyli Defensa de la Patria to pewnie są te siły zbrojne.
I don't know the name. What does he look like?
Kafeteria. Okay. Gdzie ten bar jest? O, tam jakaś muzyczka jakaś.
That looks like a Juan.
Today we drink in the worst fucking cantina in Yara. Or is it Colombia? Kyrat, Chechnya.
A, to jest Juan. No to my go znamy ze zwiastuna. <laughs> Juan Cortez.
Leave the bottle. Less work for you.
De nada.
Guapo, you listen. Rule 16. A guerrillero's revolution never ends. Always another war, another cantina, another ugly bartender.
Juan Cortez?
What do you think gave it away, Guapo?
This isn't a fucking zoo, abuelo.
Guapo, czyli piękny.
Clara sent me to find you.
See, I learned long ago never to doubt her. You will too. Hey, I know you.
Don't think so.
Yeah, I know you. It's like I'm looking at a mirror, Guapo.
What are you talking about?
Those eyes, guerrilla. You got a taste. You convince yourself you're a hero, but you wake up a junkie, just like Juan Cortez.
This is a fucking waste of time.
Can you whistle?
What?
Nah, you can't whistle.
Coño! Fala pinga!
You fucking rat.
You're worth more dead anyway.
Oj. Nowy refleks.
What the fuck?
See, Guapo is in love with you, and I ruined the only copy of my book. Bueno, mis socios, vámonos. Once again, we have outstayed our welcome.
Ale pukawka ma ciekawą.
Drop your weapons! Ahora mismo! This one! Someone is firing. Okay. We will give him a kiss, Guapo. Fight and roll, Guapo. Fight and roll.
Dobry z tym krokodylek.
Nothing is over until we say. Okay, we're good. Let's get the hell out of here before the whole fucking army shows up. I'm drunk, but I'm not that drunk.
Dobra.
Right behind you, old man.
Guapo wants to be your friend. Or maybe he just needs to take a dump.
Only one way to find out. Vamos!
Amigo, czyli przyjaciel. Realizuj wyzwania z pomocą takich amigos, żeby odblokować ich unikalne umiejętności.
How long is it gonna take to I have time to make a snack, maybe take a fucking siesta.
Fajnie.
I can tell you handled a gun before. What's your name?
Danny. So Clara says you're a legend. Ex-KGB, ex-CIA.
<laughs> I got more fucking exes than your porn search history. Some men, they break eggs for breakfast. But Juan Cortez, he breaks fucking... Hold up. New plan, Danny. Vamos.
The plan is to go back to Clara's camp. Where the hell are we going now?
Oho. Tu będziemy walczyć.
See that smoke? That means the watchtower just got a supply drop with some of the rarest materials you'll find in Yara. And you are going to go get it.
O.
Now you want me to steal shit for you?
Gunpowder and Supremo Bond. The cerveza and chaser of Resolver. I'm gonna teach you to make shit for weapons. Because making shit for weapons is cool. And it's rule number 9. Always use the right tool for the right job.
You coming with me?
Fuck no. You got Guapo. You can tear shit up with him. But if you want to be sneaky, leave him behind. That cutie loves to make a mess.
No dobrze. Moi drodzy widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku.
At least you're here to help, Guapo. Guapo, vuelve!
To było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Check everything. Don't leave anything useful behind.
Kurde, co ja mam z tą myszką? Jeżeli wam się podoba, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam was do pisania komentarzy pod filmikiem.